Siódmą planetą była więc Ziemia. Ziemia nie stanowi byle jakiej planety. Liczy ona 111 królów, nie zapominając oczywiście o królach murzyńskich, 7 tysięcy geografów, 900 tysięcy biznesmenów, 7,5 miliona pijaków, 311 milionów próżnych, to znaczy około 2 miliardów dorosłych. Żeby uzmysłowić Wam, jakie są rozmiary Ziemi, powiem, że przed wynalezieniem elektryczności utrzymywano łącznie na wszystkich 6 kontynentach prawdziwą armię złożoną z 462 511 latarników do zapalania lamp ulicznych. Widok tych lamp oglądany z daleka sprawiał fenomenalne wrażenie. Ruchy tej armii były uregulowane, jakby stanowiła balet zatrudniony w operze. Na pierwszy ogień szli latarnicy zapalający lampy w Nowej Zelandii i Australii. Później, zapaliwszy swe lampy, układali się na spoczynek. Wówczas przychodziła kolej na taniec latarników w Chinach i na Syberii. Potem oni ukrywali się za kulisami, a ich miejsce zajmowali latarnicy z Rosji i Indii. Potem zastępowali ich latarnicy z Afryki i Europy. Później przychodziła kolej na Amerykanów. Najpierw z południowej, a później z północnej Ameryki. I nigdy nie mylili się co do kolejności wejścia na scenę. Było to wspaniałe. Jedynie latarnik od jedynej latarni z północnego bieguna i jego kolega od jedynej latarni z bieguna południowego wiedli życie próżniacze, nonszalancko wykonując swą pracę zaledwie 2 razy w roku. Kiedy zaczynamy dowcipkować, może się zdarzyć maleńkie łgarstwo. Nie byłem całkiem uczciwy, opowiadając wam o latarnikach zapalających lampy uliczne. Istnieje ryzyko, że przedstawię moją planetę w fałszywym świetle osobom, które jej nie znają. Ludzie zajmują niewiele miejsca na Ziemi. Jeśli 2 miliardy mieszkańców, którzy zamieszkują Ziemię, stanęłyby blisko siebie, jak na manifestacji, wystarczyłby im w zupełności plac o rozmiarach 20 mil długości na 20 mil szerokości. Całą ludzkość można by pomieścić na najmniejszej wysepce Pacyfiku. Dorośli oczywiście wam nie uwierzą. Uważają, że zajmują bardzo wiele miejsca, a są przy tym równie ważni jak baobaby. Poradźcie im w takim razie, aby porachowali. Uwielbiają liczby, to będzie im się podobać. Nie marnujcie swojego czasu na to męczące zadanie. To bezsensowne. Macie przecież do mnie zaufanie. Kiedy więc mały książę znalazł się na ziemi, był bardzo zdziwiony, nie widząc nikogo. Już się obawiał, że pomylił planety, kiedy w piasku poruszył się zwinięty pierścień koloru księżyca.
Dobry wieczór, rzekł na wszelki wypadek mały książę. Dobry wieczór, rzekła żmija. Na jaką planetę spadłem? Spytał mały książę. Na ziemię, do Afryki, odpowiedziała żmija. Och, czyżby więc nikogo nie było na ziemi? Tutaj jest pustynia. Na pustyniach nie ma nikogo. Ziemia jest wielka, rzekła żmija. Mały książę usiadł na kamieniu i uniósł oczy ku niebu. Zadaję sobie pytanie, powiedział. Czy gwiazdy są oświetlone po to, aby każdy mógł pewnego dnia odnaleźć swoją? Spójrz na moją planetę. Jest tuż nad nami. Ale jakże jest daleko. Jest piękna, rzekła żmija. Po co tu przybyłeś? Miałem kłopoty z pewną różą, rzekł mały książę. A, zrozumiała żmija. I umilkli. Gdzie są ludzie? Podjął wreszcie rozmowę mały książę. Trochę tu samotnie na tej pustyni. Wśród ludzi też jest samotnie, odrzekła żmija. Mały książę długo jej się przyglądał. Śmieszne z ciebie stworzenie, rzekł wreszcie. Chude jak palec. Jestem jednakże potężniejsza niż palec króla, powiedziała żmija. Mały książę uśmiechnął się. Nie jesteś potężna, nie masz nawet łap, nie możesz też podróżować. Mogłabym unieść cię w dalszą podróż niż okręt, rzekła żmija. Owinęła się dookoła kostki małego księcia jak złota bransoletka. Dotknięciem obracam każdego w proch, z którego powstał, rzekła wreszcie. Lecz ty jesteś czysty i pochodzisz z gwiazdy. Mały książę nic nie odpowiedział. Współczuję ci. Jesteś tak słaby na tej kamiennej ziemi. Mogłabym pewnego dnia ci pomóc, gdybyś tęsknił za twoją planetą. Mogłabym. Ach, doskonale zrozumiałem, rzekł mały książę. Lecz dlaczego mówisz cały czas zagadkami? Sama je wszystkie rozwiązuję, powiedziała żmija. I zamilkli. Mały książę przeszedł przez całą pustynię i nie spotkał nikogo prócz małego kwiatka. Kwiatka o trzech płatkach, całkiem niepozornego. Dzień dobry, rzekł mały książę. Dzień dobry, odparł kwiatek. Gdzie są ludzie? Spytał grzecznie mały książę. Kwiatek widział pewnego dnia przejeżdżającą w pobliżu karawanę. Ludzie?
Istnieje ich chyba 6 czy 7. Widziałem ich całe lata temu, ale nikt nie wie, gdzie ich odnaleźć. Wiatr ich przerzuca z miejsca na miejsce. Są pozbawieni korzeni i na tym polega ich kłopot. Żegnaj, rzekł mały książę. Żegnaj, rzekł kwiatek. Mały książę wspiął się na wysoką górę. Jedynymi znanymi mu dotąd górami były 3 wulkany, które sięgały mu do kolan, a wulkan wygasły służył mu jako taboret. Z góry tak wysokiej, rzekł do siebie, dojrzę od razu całą planetę i wszystkich ludzi. Ale nie dostrzegł niczego oprócz skalnych iglic o wyostrzonych krawędziach. Dzień dobry, rzekł na wszelki wypadek. Dzień dobry, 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 odpowiedziało echo. Kim jesteś? Spytał mały książę. Kim jesteś, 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 podjęło echo. Zostańcie moimi przyjaciółmi. Jestem taki samotny, powiedział. Jestem samotny, samotny, odparło echo. Co za śmieszna planeta, pomyślał więc mały książę. Cała sucha, zupełnie spiczasta i do tego słona. A ludzie pozbawieni są wyobraźni. Powtarzają słowa, które do nich mówię. U siebie miałem różę, ona zawsze zagadywała pierwsza. Wreszcie jednak nadszedł moment, kiedy po długim marszu, po piachu, skałach i śniegu, mały książę odkrył drogę. A wszystkie drogi prowadzą do ludzi. Dzień dobry, powiedział. Był to ogród kwitnących róż. Dzień dobry, odpowiedziały róże. Mały książę popatrzył na nie. Wszystkie były podobne do jego róży. Kim jesteście? Zapytał osłupiały mały książę. Jesteśmy różami, odpowiedziały róże. Och! Wykrzyknął mały książę i poczuł się bardzo nieszczęśliwy. Jego róża zasugerowała mu, jakoby była jedyna w swoim rodzaju we wszechświecie. A tutaj oto w jednym tylko ogrodzie znajdowało się 5000 zupełnie podobnych róż. Ależ by się rozgniewała, gdyby to zobaczyła. Strasznie by się rozkaszlała i zaczęła udawać, że umiera tylko po to, żeby uniknąć narażania się na śmieszność. A ja musiałbym udawać, że ją pielęgnuję, bo w przeciwnym wypadku, żeby mnie upokorzyć, naprawdę by umarła. A potem pomyślał: przypuszczałem, że zostałem bogato obdarowany niepowtarzalną różą, a tymczasem posiadam zwykły kwiat. Ani to, ani moje 3 wulkany, które sięgają mi do kolan, a z których jeden być może wygasł na zawsze, nie czyni ze mnie wielkiego księcia. Położył się na trawie i zapłakał.